Cześć i czołem bliźnięta, witam Was na kanale Yin i Mar, ja mam na imię Paulina. Co dzisiaj znajdziecie w tym wideo? Jest to rozkład kart tarota na nadchodzący październik. Serdecznie zapraszam. Dobrze, kochane bliźnięta, przetasujmy karty i zobaczmy, co Was czeka w tym październiku. Tu już coś nam zaczynają powoli karty wypadać, to znaczy, że tasowania wystarczy. I jedziemy z tym tematem, moi drodzy. Mhm. Mhm. Moi drodzy, w tym miesiącu będziecie czuli, że potrzebujecie wsparcia od kogoś mądrzejszego od Was. Będziecie szukać y, jakiejś wiedzy. Może będziecie chcieli porozmawiać um, z jakimś lekarzem, może będziecie chcieli porozmawiać z psychologiem, może będziecie chcieli um, udać się do jakiegoś coacha, a może nawet do księdza. Nie mówię, że nie. Tutaj mamy kartę um, arcykapłana i ta karta wskazuje właśnie na taką potrzebę bycia przyjętym przez kogoś mądrego, kogoś, kto jest w stanie podzielić się z nami naszą wiedzą i w jakiś sposób nas trochę może uspokoić i ukoić. Jeśli chodzi o Wasze finanse w tym miesiącu, no to tutaj taki moment zawieszenia, bym powiedziała. Tutaj jeśli spodziewacie się jakichś dodatkowych przelewów, to będziecie musieli na nie poczekać do listopada, może nawet grudnia. To jest okres y, oznaczony przez kartę dwunastą, czyli wisielca, gdzie tak naprawdę wszystko trochę zamiera, gdzie jest moment właśnie, gdzie nic się nie dzieje, gdzie trzeba przeczekać, ale daje nam ta karta szansę spojrzeć na nasze życie, na nasze sprawy z innej perspektywy. Więc może teraz czujecie, że jest krucho z kasą na przykład, że nie do końca jest tak, jakbyście chcieli, żeby było i nie widzicie żadnych możliwych dodatkowych źródeł dochodu. I to jest taki miesiąc, że jeśli dobrze się zastanowicie i przestaniecie cisnąć, że tak powiem, to może właśnie jakaś nowa perspektywa, jakieś nowe źródełko się dla Was wy, może się dla Was wykreować.
Na pewno będzie tutaj ciekawie, jeśli chodzi o sprawy komunikacji. Widzę tutaj dużo es em esowania, dużo randek, dużo spotkań. Mamy tutaj rycerza pucharów, który mówi o takich, że tak powiem, czynnych aktach, jeśli chodzi o nasze uczucia. Także na pewno będzie tutaj się dużo działo. Jeśli z kimś piszecie na różnych czatach, na aplikacjach randkowych, no to na pewno ten miesiąc będzie pod tym względem gorący i będzie się dużo działo. Również jeśli macie stałego partnera, jesteście w związku, to na pewno będą jakieś randki wspólne, wyjazdy, będzie gorąco, można powiedzieć. Jeśli chodzi o Wasze sprawy domowe, to uważałabym na usterki. Trzeba być może będzie wezwać hydraulika, elektryka, a jakiś remont się szykuje przed Wami. Także tutaj bym mocno zajęła się tym tematem, bo tutaj mamy kartę wieży na sprawach domowych, także jakieś usterki, jakieś właśnie remonciki, tego typu sprawy. No kochani, jeśli chodzi o wasze relacje, o wasz romans, o wasz związek, no to tutaj na pewno będzie, tak jak mówię, dużo, dużo seksu, dużo randek, dużo wymieniania się es em esami, znaczy już chyba es em esów nikt nie wysyła, ale <laughs> wiecie, o co chodzi. Komunikacja, komunikacja, tutaj mamy ósemkę pałeczek na miejscu romansu, także na pewno będzie gorąco, na pewno będzie um, się dużo działo. No i tutaj karta, karta relacji, czyli dziesiątka pucharów, może również zwiastować właśnie nowy, wspaniały związek, a nawet małżeństwo. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie i o Waszą codzienną rutynę, no to tutaj również aktywnie, w takim sensie pozytywnym, czyli siłownia, czyli dbanie o siebie i jak najbardziej dobre zdrowie. Tutaj się nie macie, kochani, niczym czym przejmować. Co my tutaj mamy? Jeśli chodzi o Waszą karierę, o Waszą pracę, no to tutaj możecie się poczuć troszeczkę tacy niedowartościowani, albo że nie jesteście w pełni usatysfakcjonowani z tego, co robicie. Wszystko jest w porządku, to wynika bardziej z jakiegoś takiego, takiej może nudy, albo jakiegoś braku nowych wyzwań w tej pracy, więc tacy możecie być troszeczkę kapryśni i humorzaści.
Jeśli chodzi o sprawy takie spadkowe, sprawy wspólnej kasy, sprawy kredytów, no to tutaj pozytywne finały wszystkich spraw. Jeśli staracie się o kredyt, to na pewno go dostaniecie. Jeśli, nie wiem, macie jakąś sprawę sądową na przykład, to ją wygracie. Um, także tutaj jak najbardziej pod tym względem pozytywnie. Tutaj mamy kartę śmierci, ciężko mi ją zignorować, bo na pewno ją y, widzicie. Ta karta odpowiada za Wasze podróże i za Waszą wyższą edukację, więc jest to karta transformacji. To nie jest karta śmierci, tylko to jest właściwie karta, można powiedzieć, odrodzenia. Więc na takim planie y, metaforycznym na pewno przeżyjecie jakąś transformację, coś tutaj się zmieni, może zaczniecie nowy kierunek studiów, może ten, który do tej pory ta wasza ścieżka edukacji była niewystarczająca, nie podobała Wam się, nie służyła Wam w żadnym wypadku, więc będziecie chcieli to zmienić i zacząć od początku. Jeśli chodzi o podróże, to tutaj raczej bym powiedziała właśnie takie metaforyczne podróże, może zgłębienie jakiejś nowej filozofii, może zaczniecie się interesować jakąś nową religią. W każdym razie to, co stare, odchodzi do lamusa i zaczynacie jakiś nowy etap. I na koniec tutaj mamy Króla Mieczy, który może powiedzieć nam o tym, że spotkacie się z jakimś właśnie lekarzem, będziecie chcieli zadbać bardziej o wasze zdrowie, poradzić się jakiegoś specjalisty. Król Mieczy to jest osoba wysoce wykształcona, to jest osoba o ogromnej wiedzy i elokwencji, także karta dwunasta łączy się nam z kartą pierwszą i zatacza właśnie taki tutaj krąg. Kochani, to jest wasza wróżba na październik. Zapraszam na kolejną na listopad. Pomiędzy również w tym miesiącu znajdziecie czytania z serii Wybierz kartę i codziennie w zakładce Short znajdziecie kartę dnia, czyli wróżbę na każdy dzień. Do zobaczenia.